I otrzymam widzowie z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku ostatni chyba już raz odpowiadam na pytanie, czy w ogóle opłaca się inwestować małe kwoty na Steamie, co z tego możecie wyciągnąć i jak to wygląda generalnie w rozrachunku inwestycyjnym. Zapraszam do oglądania, zaproszę Was na stronę skinsmonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. Z kodem Kebus odbieracie bonus darmowy $5 przy tradzie powyżej $100 oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty 35%. Także naprawdę fajne bonusiki, polecam sobie wejść, zobaczyć i masa skinów do wymiany, jest z czego wybierać. Wbijajcie, link w opisie. I no pada taki komentarz, one się pojawiają co jakiś czas. Siema, powiedziałbyś, w co warto zainwestować od 15 do 35 zł, na Steam oczywiście. I te komentarze się pojawiają tak średnio, no nie wiem, co 2 tygodnie, gdzieś tam ktoś albo na Discordzie prywatnie mi pisze, albo na YouTubie. Kebus, w co zainwestować dychę na Steamie? Kebus, w co zainwestować 32 zł i 30 groszy na Steamie? Generalnie powiem wam tak. Kwoty tego pokroju, inwestowanie ich troszeczkę mijają się z celem samego inwestowania. W sensie, jeżeli chodzi o samego Steama, no to wkładając kwotę powiedzmy 500 zł w skrzynki, to już ma jakiś sens, bo kupujemy je bulkiem, robimy buy ordery, spoko. Kupując skrzynki za kwotę 30 zł, kupimy ile skrzynek? No 15 skrzynek powiedzmy, jeżeli chodzi o załamania. Sprzedając je z przebitką powiedzmy nawet złotówki, umówmy się, nawet złotówkę zarabiamy na sztuce, no to mamy ile? 15 skrzynek, złotówka przebitki, czyli zwrot i jeszcze złotówka zysku, czyli mamy 15 sztuk, czyli 15 zł dodatkowo, 45 zł. Zarabiamy 15 zł w okresie no dosyć długim najprawdopodobniej, bo złotówka to dosyć wygórowana cena, jeżeli chodzi o taki zarobek z tego. Także no nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Po prostu chodzi mi o to, że spoko, jeżeli ktoś chce sobie popróbować i ten, jak najbardziej, to w takich kwotach, jeżeli chodzi o skrzynki, wszystko macie na kanale, no nic się nie zmienia, czy to jest kwota 10 zł, czy 1000 zł. Natomiast przy tych większych kwotach jest to po prostu bardziej rentowne i opłacalne i ten czas warto jest poświęcić przy większej kwocie, dlatego że więcej z tego wyciągniecie. Generalnie zasada jest prosta. Ja nie namawiam teraz do wpłacania 1000 zł, tylko po prostu mówię wam, jak wygląda rentowność tego i poświęcanie czasu na to. No bo nie oszukujmy się, za 15 zł przez miesiąc to no ja nawet bym do tego nie usiadł, tak szczerze. Ja nawet bym No nawet nie chciałbym się tego robić. To wolałbym iść na godzinę do pracy i zarobić więcej. Rozumiecie, o co mi chodzi? Jako side hustle, jako dodatkowy zarobek, bardzo fajna sprawa właśnie na Steamie. Ja tak robię. Znaczy dobra, no ja nie chodzę do pracy, bo ja jestem bezrobotny, ale obrotny. Ale ja sobie robię inne rzeczy w życiu, także ja mam dojścia. Natomiast no, do czego zmierzam? Po prostu jako side hustle tysiaka sobie wpłacacie, flipujecie, 5 stówek, no kurde, 5 stówek mieć, a nie mieć, spoko. 15 zł też fajnie jest mieć, a nie mieć, wiadomo, pieniądz to pieniądz. Natomiast no moim zdaniem nie opłaca się to czasowo. Zależy, jak cenicie swój czas i tak jakieś rzeczy, ale no ja to tak widzę przynajmniej. Na próbę, na przetestowanie, jeżeli jesteście nowi, jak najbardziej. Jak chcecie zobaczyć, czy to w ogóle wyjdzie. Jak najbardziej nawet zachęcam. Natomiast jeżeli już siedzicie jakiś czas, to moim zdaniem totalnie, totalnie nie. To na tyle. Trzymajcie się. Yo!